Witam, Franki z tej strony, Baza Survivalowej Przygody. Słuchajcie, dzisiaj kilka słów o naszej ofercie, tak? Powiem, co my jesteśmy w stanie zrobić albo co robimy. Po pierwsze, warsztaty survivalowe. To jest szerokie gama naszych usług. Warsztaty survivalowe dla dzieci, młodzieży, dla dorosłych, wieczory panieńskie, kawalerskie, eventy, spotkania firmowe. To wszystko jesteśmy w stanie dla Was przeprowadzić i zrobić. Kolejna rzecz to jest mobilna ekipa, czyli ekipa instruktorów, która dostaje od Was sygnał, że potrzebujecie taką ekipę, żeby Wam poprowadzić warsztaty w całym kraju. I wsiadamy w samochód, przyjeżdżamy i działamy. Kolejna rzecz to są różnego rodzaju survivalowe urodzinki czy sportowe. Te urodzinki prowadzimy albo w klubie Walki Grappler, albo prowadzimy je na obiektach naszych partnerskich, czyli gospodarstwo na końcu wsi u pani Eli i klub sportowy Zakręt u pani Joli. Także super obiekty, fajne miejsca. Kto nie był, to zapraszam, naprawdę jest gdzie działać, jest gdzie się szkolić, nic, tylko przyjeżdżać i korzystać. Także tak to wygląda. Mamy również laser tagi, taka nowość, czy laser strajki, paintballowy la-, laser dla małych i oczywiście dla dużych. Także wszystkie takie informacje znajdują się na naszej stronie internetowej, w naszych social mediach, szczególnie na Facebooku. Praktycznie na bieżąco, codziennie wrzucamy posty z naszych warsztatów, z, na, z naszych imprez, które pro-, prowadzimy. Nasze warsztaty, słuchajcie, są dopasowane do grupy, tak? Jeżeli mamy dzieciaki, to są takie, jeżeli młodzież, mamy takie. Mamy również, y, za sobą warsztaty z klasami mundurowymi, z liceum, także gama naszych tutaj usług, działań jest bardzo duża, tylko wszystko jest do dogadania i działamy, także tyle. Zapraszam Was serdecznie na naszą stronę, śledźcie, obserwujcie i, i mam nadzieję do zobaczenia. A w najbliższych dniach ogłosimy fajny program, w który będziemy wchodzić, jest to coś nowego i mam nadzieję, że Wam się to też spodoba, bo myślę, że będzie z tego gruba petarda. Trzymajcie się, pozdrawiam, miłego dnia, Franki.